Cześć! Jeśli kompletnie nie ogarniasz tematu sztucznej inteligencji i chcesz zrozumieć, czym jest ChatGPT oraz jak z niego korzystać, jesteś w idealnym miejscu. W tym filmie pokażę Ci wszystko krok po kroku, bez zbędnego bełkotu. Zostań ze mną do końca, oszczędź mnóstwo czasu i frustracji. Zapraszam! Zacznijmy od podstaw. Co to w ogóle jest sztuczna inteligencja? To program komputerowy, który potrafi analizować dane, uczyć się z nich i podejmować decyzje. Brzmi skomplikowanie, ale przykłady masz codziennie pod ręką. Czy to asystent Google, rekomendacje na YouTube, filtry antyspamowe w mailu. To właśnie AI, tylko nie taka jak z filmów o Terminatorze, to nie roboty, tylko kod. Kod komputerowy. Teraz przejdźmy do konkretów. Co to właściwie jest ChatGPT? To chatbot, czyli wirtualny rozmówca, który został wytrenowany na ogromnych ilościach tekstów z internetu. Potrafi prowadzić rozmowę w naturalny sposób, odpowiadać na pytania, pomagać w pisaniu, tłumaczyć, wymyślać pomysły. Został stworzony przez firmę OpenAI, a dostępny jest w wersji darmowej GPT 3,5 i płatnej GPT-4. Używasz go dokładnie jak wyszukiwarki Google. Wpisujesz coś i otrzymujesz odpowiedź, tyle że bardziej inteligentną i dopasowaną. Aby skorzystać z czata GPT, wejdź na stronę chatopenai.com, zarejestruj się, możesz użyć adresu e-mail, konta Google lub Microsoft. Zaraz Ci pokażę, jak to zrobić. Po zalogowaniu zobaczysz proste okno czatu. W darmowej wersji korzystasz z modelu GPT 3,5, to już całkiem potężne narzędzie. Jeśli chcesz więcej, dostęp do ChatGPT 4 dostaniesz w wersji ChatGPT Plus. Zobacz, jakie to proste. Wpisujesz w adresie chat.openai.com i już masz interfejs czata GPT. Oczywiście możesz się zalogować lub u góry kliknąć przycisk zarejestruj. Klikasz zarejestruj, wpisujesz adres e-mail lub kontynuujesz z użyciem konta Google, konta Microsoft, Apple lub z użyciem numeru telefonu. Klikasz kontynuuj z użyciem konta Gmail, wpisujesz adres e-mail i klikasz dalej. No dobrze, wróćmy do naszego czata GPT. Powiedzmy, że jestem zalogowany. Od czego powinniśmy zacząć? Zapytaj o cokolwiek. Więc zapytam. Stwórz mi menu na 7 dni, gdzie każdy dzień ma 5 posiłków. Zrób mi podsumowanie listy zakupów na cały tydzień. No i zobaczmy, jaką dostaniemy odpowiedź. Jasne, oto przykładowe menu na 7 dni z 5 posiłkami dziennie. Śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja. Oparte na zbilansowanej diecie, zróżnicowanej, zdrowej, ale nie przesadnie skomplikowanej.
Po menu znajdziesz listę zakupów podsumowaną ilościowo na cały tydzień. Jeśli masz alergię, nietolerancję lub preferencje wegańska, keto i tak dalej, daj znać, zmodyfikuję. No i zobaczmy, co tutaj czat nam podał. Tygodniowe menu. Dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci, dzień czwarty, dzień piąty i oczywiście generuje nam kolejne dni. W tym momencie mamy już na 7 dni oraz mamy generowaną listę zakupów. Od razu lista zakupów jest podzielona na różne rodzaje produktów, jakie potrzebujemy, czyli warzywa, owoce, mięsa i ryby, nabiał i ziemniaki, produkty zbożowe i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli w poniedziałek byśmy chcieli zrobić sobie listę, chcielibyśmy w poniedziałek zrobić zakupy, to po prostu robimy to, co jest tutaj na liście i to powinno nam wystarczyć na gotowanie na cały tydzień. No i oczywiście tutaj ChatGPT nas się pyta, czy chcemy, żeby wygenerował nam plik PDF do pobrania, które będzie można wydrukować i tak dalej. Możemy na przykład dać mu stwórz menu dla diety keto. No i zobaczmy, mamy stworzone menu dla diety keto na 7 dni, 5 posiłków, pod spodem listę zakupów. Także czego chcieć więcej? Tak na dobrą sprawę możemy zapytać o cokolwiek, poprosić go, żeby zrobił nam cokolwiek. Pamiętajmy, w wersji niezalogowanej mamy ograniczony limit, w wersji zalogowanej mamy nieco większy limit tych pytań. Ja osobiście polecam wersję Plus, która daje nam naprawdę przeogromne możliwości korzystania z czata GPT. I teraz najważniejsze, jak zadać dobre pytanie, czyli tak zwany prompt. To, co wpisujesz, ma ogromne znaczenie. Dla przykładu, zrób coś fajnego. To jest zły prompt, ale dobrym promptem będzie napisz motywacyjny post na Facebooka o zdrowym stylu życia w luźnym, przyjaznym tonie. Im więcej kontekstu podasz, tym lepszą odpowiedź dostaniesz. Możesz też poprosić, działaj jak ekspert w marketingu i ChatGPT zmieni swój styl. ChatGPT to potężne narzędzie, które możesz wykorzystać na przykład w domu do zrobienia listy zakupów, planu dnia czy wygenerowania bajki dla dzieci, w pracy do pisania maili, podsumowań spotkań, a nawet generowania kodu. W nauce do tłumaczeń, quizów, nauki słówek. W kreatywnych zadaniach do pisania historii, wymyślania nazw, pomysłów na treści. Możliwości są praktycznie nieograniczone. Wszystko zależy od Twojej wyobraźni. Zanim zaczniesz, kilka zasad bezpieczeństwa. ChatGPT nie ma dostępu do internetu w czasie rzeczywistym, chyba że korzystasz z wersji GPT-4. Nie wpisuj danych osobowych, haseł ani poufnych informacji. To jest pierwsza zasada. Druga. AI może się pomylić. Nie wszystko, co napisze, jest prawdą. Zasada trzecia. Traktuj go jak pomocnika, nie jak wyrocznię.
Zatem podsumujmy. Dowiedziałeś się dzisiaj, czym jest sztuczna inteligencja, czym jest ChatGPT i jak możesz go używać, nawet jeśli wcześniej nie miałeś z tym nic wspólnego. Jeśli chcesz robić to jeszcze lepiej, pobierz mojego e-booka Sztuka promptowania podstawy, w którym uczę, jak pisać skuteczne prompty i wykorzystywać AI na maksa. Link znajdziesz w opisie tego filmu, tam na dole. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, do czego Ty używasz czata GPT. Może zainspirujesz innych. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!